Jestem tuż po zjeździe chrześcijan. To jest też okazja, żeby wysłuchać świadectw tych, którzy niedawno przyszli do Chrystusa. I właśnie jedna z naszych sióstr w Chrystusie, Polka, która wyemigrowała do Irlandii, powiedziała o swoim życiu katolickim w kontrze do tego, co teraz przeżywa, takie bardzo, bardzo ciekawe słowa i chciałem się też nimi z wami podzielić. Otóż powiedziała, że kiedy chodziła do kościoła katolickiego, czyli co tydzień na mszę, potem zwykłe życie, znowu niedziela, no msza, <clears throat> przyjęcie Chrystusa, a potem jak zwykle i tak w kółko, to powiedziała, że Chrystus był dla mnie gościem niedzielnym. A kiedy zrozumiała, że to nie tak ma być, że nie tak w Jego słowie jest to opisane, że Jezus umarł na krzyżu raz na zawsze, jeden raz w historii świata umarł za nasze grzechy, złożył ofiarę niepowtarzalną, której nie można wręcz powtórzyć. Potem zmartwychwstał, a teraz stoi i kołacze do serca, do jej drzwi, do jej życia. Nie w postaci opłatka, tylko jako wszechmogący Bóg, który chce ją zbawić. I wtedy otworzyła mu drzwi swojego serca, czyli powiedziała: Jezu, chcę tego, co dla mnie zrobiłeś. Jezu, zbaw mnie. Teraz wejdź do mojego życia. I powiedziała kiedyś, Jezus był gościem niedzielnym, a teraz zamieszkał na stałe. Pięknie powiedziane, bardzo się tym też wzruszyłem, ale chciałem też wam jeden z wersetów biblijnych dzisiaj szczególnie zadedykować, żebyście mieli pewność, że to na stałe, to jest naprawdę na stałe, a nie za dobre sprawowanie na najbliższe dwa miesiące. Jezus powiedział, list do Hebrajczyków trzynaście pięć. Nie porzucę cię, ani cię nie opuszczę. To jest obietnica samego Jezusa. On jej nigdy nie złamie. On nie skłamie.